Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś zajmiemy się tematem poprawnego wydobycia uderzenia, czy to z werbla, z pada, z ksylofonu, z wibrafonu, z jakiejkolwiek powierzchni, w którą uderzamy. Podstawową zasadą oczywiście jest poprawne trzymanie pałek, czyli w jednej trzeciej długości, w pierwszym zgięciu palca wskazującego, układ nóż-widelec. I pamiętajcie, że chodzi o to, żeby tą powierzchnię, w którą uderzamy pałeczką, tylko pobudzić do drgań. Czyli kontakt główki pałki z powierzchnią uderzaną powinien być jak najkrótszy. Pamiętajcie, pałka odbija się lepiej lub gorzej, ale zawsze się odbija od tej powierzchni, w którą uderzacie. Proponuję wziąć sobie padzik, pałki i poćwiczyć. Najpierw jedna ręka. Uderzamy tak, żeby pałka wróciła do tego samego punktu. Pamiętajcie, nie starajcie się trzymać pałki kurczowo, tutaj palce, żeby nie były zaciśnięte, bo wtedy bardzo pracuje nadgarstek. Tu w tym stawie nadgarstkowym bardzo się wygina dłoń. W zasadzie cały ruch polega na tym, że wy podnosicie tą pałkę. Trzeba jej pozwolić się odbić. Czyli tak, tu jest troszeczkę luzu w tych trzech paluszkach, one tylko podtrzymują i wtedy, kiedy pałka idzie do góry, troszeczkę się te paluszki prostują. Tutaj pałeczka się przesuwa po paluszkach, powodując, że one się prostują. Czyli uderzamy, pałka odbija się, prostuje te palce. Kiedy idzie do dołu, dłoń naturalnie zwinięta lekko w pięść zamyka się, czyli jest taki układ. I możemy sobie poćwiczyć, na przykład po cztery uderzenia. Metronom oczywiście i jedziemy cały czas w tym samym tempie. Jak już ktoś to opanuje, to możemy grać nawet po osiem razy. Pilnujemy, żeby pałka stąd po uderzeniu wracała z powrotem na samą górę. Kolejnym elementem są takie uderzenia z połowy wysokości i pałka wraca do połowy wysokości.
Można sobie również zazębiać te uderzenia, czyli jak mamy i pomiędzy tą czwórkę włożymy sobie lewą rękę, to wtedy nam się to zazębi. O, coś takiego się zrobi. Czyli będziemy mieli tak. Postaram się zagrać tak, żeby te pałki wracały mi na samą górę. A teraz do połowy. Zwróćcie uwagę, jak tutaj pracują palce. Te ostatnie piąte paluszki nie mogą odstawać. Jeszcze raz Wam pokażę i zwróćcie uwagę na moje paluchy tutaj. Oczywiście używajcie metronomu. Chodzi o to, żeby nie zwalniać i nie przyspieszać, tylko stale grać w tym samym tempie. No i pamiętajcie o najważniejszej rzeczy. Nie chodzi o to, żeby Wam zaczęło wychodzić, chociaż to oczywiście jest bardzo ważne, ale właśnie wtedy, kiedy Wam już wychodzi, wtedy należy to jak najdłużej ćwiczyć, żeby to gdzieś tam zostało w głowie, zostało w rękach, w pamięci takiej ruchowej. Czyli najwięcej ćwiczymy właśnie wtedy i to, co nam wychodzi. I dopiero jak robicie to, to wtedy możecie sobie tempo nieznacznie przyspieszać. Myślę, że maksymalnie o jakieś dwie jednostki na metronomie. Czyli zmiana taka jak najmniejsza, jak najmniej zauważalna. I znowu ćwiczycie, ćwiczycie, ćwiczycie i znowu jak najmniejsza zmiana. W razie pytań piszcie w komentarzach. Pozdrawiam. Cześć.